Kościół Świętego Piotra. Dzisiaj niezwykły dzień. Rocznica cudu słońca w Rzymie. Cud słońca był cztery razy w Rzymie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Potwierdzenie radości Matki Boskiej związanego z dogmatem o wniebowzięciu, wydanego przez Piusa dwunastego. Pius dwunasty był wielokrotnie tutaj w Hamburgu, gdzie zmarł jego poprzednik, święty papież Benedykt piąty. Święty papież Benedykt piąty urodził się w Rzymie drugiego marca dziewięćset piętnastego roku. Pius dwunasty, ostatni fatimski papież, urodził się drugiego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, w sześćdziesiątą szóstą rocznicę Leona trzynastego. I co niezwykłe jest, Leon trzynasty ułożył, dał nam modlitwę do świętego Michała Archanioła trzynastego października w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. trzydzieści trzy lata potem był cud słońca w Fatimie trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Jak również był cud słońca w Portugalii dwudziestego października w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Ten cud widziało dwadzieścia tysięcy ludzi. Wielu się nawróciło. A fatimski papież siedemnastego, trzynastego października w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku miał spotkanie w kościele świętego Michała Archanioła w Monachium, fundacji Wilhelma piątego Pobożnego, potomka Jadwigi Wittelsbach zmarłej w Dachau szesnastego lipca w tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku. Do jej potomków zalicza się święta Jadwiga Śląska. Święta Jadwiga Śląska, wnuczka Jadwigi Wittelsbach w Dachau. Wnukowie króla Jana trzeciego Sobieskiego byli potomkami Jadwigi Wittelsbach z Dachau. Byli również tutaj w Hamburgu, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Wcześniej był i dziadek. Miał siedemnaście lat, kiedy Jan i Marek, osiemnastoletni Marek, byli tutaj w Hamburgu w tysiąc czterysta, tysiąc sześćset W tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku. To było przed pokojem westfalskim. Tutaj, w tym miejscu, gdzie stoi ratusz, były dwa klasztory fundacji przodków Królowej Polski, Małgorzaty Brandenburskiej. Fundatorem był również biskup Bruno. Biskup Bruno, założyciel Braniewa, Branic, gdzie biskup Natan w tysiąc dziewięćset trzecim roku założył wielkie miasteczko miłosierdzia dla psychicznie chorych. Pracowało tam sto pięćdziesiąt sióstr Maryi. To niezwykłe zgromadzenie Matki Boskiej Niepokalanej zostało założone przez księdza Schneidera dokładnie ósmego grudnia w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku, w dniu ogłaszenia dogmatu o niepokalanym poczęciu. dwudziestego czwartego grudnia tego samego roku, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku, w Teksasie powstało państwo, a, <laughs> miasto Panna Maria. Byli to założyli osadnicy z Płużnicy Wielkiej, rodzina naszego świętego papieża, Benedy- <laughs> świętego papieża Piusa Dziesiątego, zapowiedzianego trzeciego maja w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w Przemyślu naszemu Markiewiczowi, księdzu Markiewiczowi i księdzu Józefowi Dąbrowskiemu, który razem z Leopoldem Moczygemba założył seminarium duchowne Cyryla i Metodego w Ameryce. To seminarium Cyryla i Metodego zakończyło wielu Polaków, wielu świętych biskupów, w tym biskup Bernard Dybing w Münster. I mamy też konie trojańskie. Peszkowski po zamordowaniu księdza Wdzięcznego w Londynie, świadka Katynia, nagle w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku teozof Paszkowski, który był w Palestynie z Dynowską, przyjaciel Dynowskiej, nagle się nawrócił, pojechał do Ameryki i przyjechał już jako kapłan do Polski. Wielkie zdjęcia reklamowe z Matką Boską Częstochowską i z kardynałem Wyszyńskim. Także to jest wszystko dobrze zaplanowane. Ale mamy Chrystusa Króla dzisiaj. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. W niebie mamy polskich królów. Jana Kazimierza, potomka Jadwigi Wittelsbach z Dachau. Poszedł do nieba szesnastego grudnia w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku, otruty przez Żydów, dziedzic Jerozolimy. W dniu, kiedy się urodził, karmelita Dominik od Jezusa i Maryi znalazł obraz Matki Boskiej Królowej Polski. Jest to ikona z Konstantynopola.
Malowana dla Bractwa Siedmiu Boleści Maryi, potem była rozpowszechniona w Polsce. A w sumie zaczęło się od klasztoru cystersów, gdzie te ikony były i w dniu z okazji odnowienia Królestwa Polskiego dwudziestego szóstego czerwca w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku obraz otrzymał orła, białego orła, jako odrodzenie Polski po dwustu szesnastu latach. Po dwustu szesnastu latach od objawienia się Matki Boskiej w Górce Klasztornej. Było to dziesiątego kwietnia tysiąc siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy wyrzucono, wy-, musiał uciekać z Polski polski król Bolesław Śmiały. Bolesław Śmiały, wnuk Włodzimierza Wielkiego i jego żona, potomkini Włodzimierza Wielkiego, księżniczka kijowska, królowa Polski, o której się nie mówi. Matka Bolesława Śmiałego była księżniczką z Kijowską. Zmarła na Wawelu trzynastego grudnia w tysiąc osiemdziesiątym siódmym roku. Już nie żył wtedy Bolesław Śmiały. Także nie znamy prawdy, nie znamy historii. A brak prawdy prowadzi do nieszczęść, które teraz się odbywają. Ratusz w Hamburgu, tutaj właśnie rządzą władcy świata. Biskup Czenczał urodził się w dniu, kiedy się urodził ksiądz Michał Woźnicki, obrońca mszy świętej trydenckiej na Wronieckiej, pielgrzymujący wczoraj do Tulec, gdzie kustoszem był ksiądz Józef Woźniak z Hamburga. Urodził się w Hamburgu siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Jako kapłan wyświęcony w Poznaniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku był świadkiem, kiedy w Owińskach, byłym klasztorze cystersów, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zamordowano tysiąc pacjentów. jedenastego listopada były to urodziny biskupa Natana, który założył miasteczko miłosierdzia z tysiącami psychicznie chorych, których doprowadzono do eutanazji. Niezwykły biskup, którego potem wyrzucono z jego miasteczka miłosierdzia. Ale już to robili przestępcy, którzy obsadzili stanowiska kapłanów, których celowo, planowo zlikwidowano, dlatego że odprawiali mszę świętą trydencką. Nowy kościół szatana. Nie ma, nie ma kościoła.
Ale dzisiaj było poświęcenie kamienia węgielnego, święto Chrystusa Króla. Pamiętam, jak w kościele Bożego Ciała była msza święta, dziękczynna za polskich królów i okrólowanie Chrystusa Króla w Polsce i w świecie. Było to trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy po zlikwidowaniu dziewięćdziesięciu sześciu delegacji do Katynia.
dziewięćdziesiąt Paula.